Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki, poniedziałek, szóstego stycznia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli Pressespiegel aus Deutschland. Zobaczymy, co głównie zajmuje niemieckie media i jest dzisiaj znowuż taki temat przewodni, który jakby skrystalizował się w ostatnim weekendzie. Chodzi oczywiście o Wahlkampf, czyli kampanię wyborczą. Słuchajcie, media dosyć mocno przyglądają się kandydatom, kandydatkom na fotel kanclerski w Niemczech, dosyć mocno ich śledzą. No i oczywiście tak, największa, czyli taka chyba coś, co wywołało prawdziwą bombę w ubiegłym tygodniu, słuchajcie, Tech-Milliardär Elon Musk und A F D-Chefin Alice Weidel wollen nach Z D F-Informationen in der kommenden Woche ein gemeinsames Gespräch auf Musks Online-Plattform X führen. Czyli, słuchajcie, Elon Musk i liderka partii A F D Alice Weidel, która jest też kandydatką na fotel kanclerski, w przyszłym tygodniu, czyli w tym tygodniu w sumie już chyba, tak, w tym tygodniu, mają odbyć wspólną rozmowę na platformie internetowej X Elona Muska. O tym donoszą wszystkie media w Niemczech. No i teraz uwaga, der Talk sollte am Donnerstag, den neunten Januar um neunzehn Uhr veröffentlicht werden. Zentrale Themen werden vor allem die Meinungsfreiheit und die Vorstellungen der A F D für ein zukunftsfähiges Deutschland sein. No i teraz uwaga, Ten, ta cała rozmowa zostanie opublikowana prawdopodobnie w czwartek dziewiątego stycznia o godzinie dziewiętnastej. Centralnymi kwestiami, które będą poruszone przez tą dwójkę, mają być przede wszystkim wolność słowa w Niemczech i uwaga, pomysły partii A F D na nowe, zrównoważone, lepsze Niemcy. No i teraz słuchajcie, Musk rzeczywiście namieszał, jeżeli chodzi o to poparcie partii A F D. A F D nagle stała się partią znaną, no praktycznie można powiedzieć, na całym świecie. A jeżeli chodzi o A F D w Niemczech i Alice Weidel jako kandydatkę, która raczej nie ma realnych szans na to, żeby zostać kanclerzem, ponieważ żadna, z in-, żadna partia w Niemczech nie chce wchodzić w koalicję z partią A F D, ale Weidel ma rzeczywiście bardzo duże poparcie, no i dosyć mocno namieszało to na niemieckiej scenie politycznej. Dobra, dalej, zostaniemy przy tym temacie, przy temacie kampanii wyborczej. Słuchajcie, der C D U-Sicherheitspolitiker Kiesewetter legte in einem Post am, vom Samstag auch auf X nahe, dass Bundeskanzler Scholz noch vor Bundestagswahl nach Russland reisen wolle. No i teraz słuchajcie, znowuż pozostajemy przy kampanii wyborczej Platformie X, co dziwne, słuchajcie, a przypominam, że niedawno było tak, że wielu polityków z tej platformy się wynosiło właśnie tak w proteście przeciwko Muskowi, a teraz wszyscy się tutaj wielce udzielają i są nawet cytowani przez media i tak dalej. Więc polityk partii C D U Kiesewetter, który jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo, do spraw bezpieczeństwa, jest tam ekspertem i tak dalej, w tej roli jest często zapraszany do mediów, Zasugerował, że Olaf Scholz pojedzie do Rosji jeszcze przed wyborami do Bundestagu, przypominam, dwudziestego trzeciego lutego. No i teraz uwaga, on napisał na tej platformie: Wir müssen uns auf eine Wahlkampfsüberraschung einstellen, czyli musimy przygotować się na niespodziankę w tej kampanii wyborczej. I teraz uwaga, co ciekawe, tego tweeta już nie ma, czy tego, tego, tego tekstu na platformie X, ale wiecie, internet nie zapomina, także dzieje się, dzieje się bardzo ciekawie. Partie próbują jakoś, inne partie próbują jakoś odpowiedzieć na to, co się stało z A F D, Weidel i Musk, także teraz tu Scholz chce prawdopodobnie coś ugrać może z tą kartą rosyjską. Zobaczymy. Dann, liebe Leute, interne Analyse der deutschen Regierung, Kreml sendet mysteriöse Signale, Putin könnte bald den Krieg beenden. Pozostając jeszcze przy Putinie na krótko, Kreml wysyła tajemnicze sygnały, to jest analiza niemieckiego rządu, może wkrótce zakończyć wojnę. To też oczywiście też w kontekście tego, co Kiesewetter napisał wcześniej, niemieckie media opisują. Dann Annalena Baerbock. Baerbocks Visite bei den neuen Machthabern in Syrien war von mehreren Eklats begleitet. Handschlag verweigert, Fotos wurden zensiert und der Spiegel schreibt, darum haben die Islamisten Angst vor Baerbock. Teraz słuchajcie, Annalena Baerbock z Partii Zielonych, pani minister spraw zagranicznych, była u nowych władców w Syrii. No i temu, tej wizycie towarzyszyło dosyć sporo skandali. Przede wszystkim na początku odmówiono jej e, uścisku dłoni, no bo wiadomo, kobiety tam mają trochę inny status. E, zostały ocenzurowane zdjęcia, gdzie Baerbock była, po prostu została z tych zdjęć, może nie, że wymazana, tylko zrobiono tak, że nie widać, e, że to kobieta i tak dalej. No i prasa niemiecka, tu przede wszystkim Der Spiegel, interpretują to, że w ten sposób, że mówią, że islamiści boją się Baerbock. Prasa z drugiej strony sceny politycznej mówi raczej o tym, że raczej kobieta, pani, która chciała robić feministyczną politykę zagraniczną, spotkała się rzeczywiście z taką codziennością i z tym, że nie wszystkie kraje w ten sposób myślą, jak myślą na przykład właśnie Niemcy. Także ciekawa sytuacja, trzeba powiedzieć, która chyba też nie przeszła bez echa w innych krajach. Dann, liebe Leute, wir haben Robert Habeck noch. Słuchajcie, teraz Robert Habeck, urzędujący na minister gospodarki i ochrony środowiska. Habeck warnt von Staat, vor Staatskrise wie in Österreich. Nach gescheiterten Koalitionsgesprächen steckt Österreich in einer Regierungskrise. Das dürfe hierzulande nicht passieren, warnt Robert Habeck und profiliert sich als dyplomatischer Bundeskanzler. No i teraz słuchajcie, Habeck nawiązał do tego, co dzieje się w Austrii. W Austrii nie udały się rozmowy koalicyjne. No i może być tak, że partia prawicowa tam rzeczywiście przejmie władzę, że będzie też kanclerz z tej partii. Scholz, Scholz, przepraszam, Habeck powiedział, że to nie może się zdarzyć w naszym kraju, nie może się to zdarzyć w Niemczech. No i powiedział, czy jakby zasugerował prasie, zasugerował ludziom, że on jest dyplomatycznym kanclerzem, mógłby być dyplomatycznym kanclerzem. Habeck w sumie Jeżeli chodzi o poparcie, to też jest raczej na równi z Alice Weidel i rzeczywiście raczej chyba nie będzie miał bezpośrednio, że tak powiem, szans na fotel kanclerski. Ale te szanse ma Friedrich Merz, partia C D U. To będzie taki główny kandydat urzędującego teraz kanclerza Scholza. I teraz uwaga, no i Merz też jakoś w tej całej sytuacji chce się, chce się wyprofilować, chce się pokazać. Und, czyli Merz will Ausbürgerungen ermöglichen. Unionskanzlerkandidat Merz heizt die Migrationsdebatte mit einem provokanten Vorstoß an, schreibt die deutsche Presse. Niemiecka prasa teraz mówi o tym, że tak, Merz chce, aby, aby możliwe było odebranie obywatelstwa w Niemczech, tak? Komuś to ma to obywatelstwo, żeby to po, nie wiem, na przykład w przypadku tego, że ktoś jest karany i tak dalej, żeby to obywatelstwo mogło być odebrane. No i prasa niemiecka opisuje to jako rozgrzewanie debaty na temat imigracji taką prowokacyjną inicjatywą. Co ciekawe, dużo ludzi to zauważa, jest to już komentowane bardzo mocno w prasie. Partia C D U i partia C S U, bo to jest taka unia, te partie coraz więcej punktów przejmują, punktów programowych przejmują od partii A F D. E, czyli jest tak, że to, co w chwili obecnej, tematy, o których się w chwili obecnej mówi w Niemczech, jak na przykład właśnie ten e, temat pozbywania obywatelstwa, jeszcze na przykład dwa lata temu w Niemczech byłby niewyobrażalny. Jak widać, sytuacja bardzo mocno się zmienia, słuchajcie. Noch so zwei, drei Nachrichten, liebe Leute. Mittelstand. Mehrheit der Firmen rechnet mit schrumpfendem Geschäft. Średnie, małe i średnie przedsiębiorstwa, większość firm spodziewa się coraz gorszej sytuacji. O tym pisze też niemiecka prasa. Dann haben wir Steuerlast vieler Rentnerinnen und Rentner steigt. Wzrasta obciążenie podatkowe emerytów, rencistów w Niemczech. To jest tak, że prasa mówi o tym, że od pierwszego czerwca mają dostać więcej pieniędzy, ale co się z tym wiąże, też więcej pieniędzy będą musieli oddawać do niemieckiej kasy. I uwaga, Petition mehr als eine Million Unterstützer für Böllerverbot in Deutschland. No i mamy petycję po Sylwestrze w Niemczech. Ponad milion zwolenników zakazu używania petard w Niemczech podpisało tą petycję. Czyli może być tak, że będą zakazane, będzie zakazane używanie prywatnie właśnie fajerwerków. No jak zwykle, mój komentarz do tego, słuchajcie, jest taki, że to nie fajerwerki same w sobie są problemem, tylko problemem są ludzie, którzy te fajerwerki, że tak powiem, używają, a polityka znowuż idzie trochę na skróty. Das war's für heute. To by było tyle na dziś. Ich wünsche euch einen angenehmen, erfolgreichen Tag. Beste Grüße. Tschüss.